Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w dniu kolejnym. I moi drodzy, przechodzę do losowania, a mianowicie w zasadzie do ogłoszenia osoby, którą wybrałam. Tak jak mówiłam, z góry przepraszam w ogóle za moją fryzurę i tak dalej. Przed chwileczką zaczęło padać, a ja miałam otwarte szyby w samochodach i drzwi, bo było chwilę wcześniej ciepło, właściwie gorąco i wiecie, żeby wszystko się wietrzyło i nagle, słuchajcie, po prostu deszcz, nie wiem, nie wiem skąd on się wziął. E, tak, także najpierw zaczniemy od, od ogłoszenia właśnie osoby, którą wybrałam. Chciałabym podziękować wszystkim osobom, które wzięły udział. Na pewno spiszę sobie Wasze pomysły, które chcielibyście widzieć u mnie na kanale. Dziękuję też za mnóstwo ciepłych słów, które skierowaliście w, w moim kierunku. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło i doceniam to z całego serducha. Dla takich osób też chcę się nagrywać, taka jest prawda. Kilka osób, które wzięły udział w rozdaniu, pojawiły się tylko na rozdanie i od, od czasu, od czasu ogłoszenia rozdania nagrałam jeszcze cztery filmiki. Pod żadnym z nich kilka osób po prostu się nawet nie udzieliło. I takie osoby raczej już będą u mnie skreślane. Jeżeli pojawią się kolejny raz, po prostu nie będą brane pod uwagę. Ja doceniam szczerych widzów. Rozumiem, że nie każdy ma możliwość siedzenia i oglądania wszystkich filmików od A do Z, bo ja też nie zawsze tak robię. Czasami oglądam jeden filmik na raty, a czasami po prostu przewijam i oglądam to, co w danym filmiku mnie na przykład interesuje. I robi tak wiele osób nagrywających. I podejrzewam osób, które nie nagrywają, a oglądają, też tak robi. Także słuchajcie, chciałabym nagrodzić, albo może najpierw przeczytam komentarz, który został yy, napisany pod filmikiem rozdaniowym i później powiem, kto jest zwycięzcą. Yy, przypomnę, że mieliście w komentarzu, zostaliście poproszeni, aby w komentarzu wpisać, dlaczego mnie oglądacie i co chcielibyście widzieć na moim kanale.
Po pierwsze, lubię Cię oglądać i słuchać, masz przemiły głos, recenzje książek są bardzo zachęcające. Po drugie, kontynuowanie filmików książkowych, proste przepisy, testy kosmetyków. Oglądnęłabym Q and A, może jakieś opowieści z życia wzięte, jakie masz zdanie na różne tematy, na przykład minimalizm, zakupoholizm i, ta, i tym podobne i tak dalej. Osobą, która napisała ten komentarz, jest siedemdziesiąt dziewięć Neska i Tobie, kochana, gratuluję. Chciałabym, abyś odezwała się do mnie w wiadomości prywatnej, czy to na Instagramie, czy też mailowo, celem podania danych do wysyłki. Neska jest ze mną bardzo długo. To po pierwsze, słuchajcie, ja sobie tylko y, zobaczę, bo y, jest ze mną bardzo długo i oczywiście były takie filmiki, gdzie mniej się udzielała, gdzie więcej i ja, tak jak powiedziałam, ja to rozumiem. Każdy ma też swoje życie, swoje smutki, problemy, radości i nie będzie poświęcał dwudziestu czterech godzin na to, aby oglądać, mm, oglądać filmiki, bo no tak chyba się nie da żyć, nie da się tak funkcjonować. Także kochana, Tobie jeszcze raz gratuluję. Mm, dziękuję oczywiście również za ten Twój miły komentarz. Jeżeli chodzi o recenzję książek, cieszę się, że trafiają, bo już kilka osób też pisało w komentarzach odnośnie książek. Ubolewam troszeczkę fakt faktem, że ja nie mam stricte kanału książkowego. Może byłoby też łatwiej się wybić. Ja co jakiś czas tylko wstawiam recenzję, ale powiem Wam, że mało osób ogląda. Jak patrzę na statystyki, właśnie takie książkowe filmiki. No ale cóż, nie poradzę nic na to. I odnośnie Q and A, tak jak nagrałam Wam filmik czterdzieści faktów o mnie, możecie jak najbardziej zadawać mi pytania. Z miłą chęcią nagram taki filmik. A co do opowieści z życia wziętych i zdania mojego na różne tematy, postaram się przygotować i w czerwcu nagrać filmik, bądź kilka takich filmików właśnie odnoszących się do tego, co powiedzmy sobie zażyczyłaś, ale też kilka osób właśnie widziałam, pisało czy o przepisy, kosmetyki, chociaż ja ostatnio mało, mało kupuję, zużywam to, co mam, to, co potrzebuję, ewentualnie co się u mnie naprawdę bardzo dobrze sprawdza.
Dawno nie było takich kosmetyków, które kupiłam sobie, żeby tylko, wiecie, bo sobie sprawdzić. Dużo mi jeszcze zostało po świętach i tak dalej, więc na razie zużywam wszystko to, co mam. I cóż, jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział. Powiem Wam, że tak jak wcześniej wspomniałam, kilka osób pojawiło się właśnie tylko na rozdanie i mam nadzieję, że też dotrze, dotrze to też do tych osób, że rozdanie samo w sobie, wiecie, jest fajne, bo ja też biorę udział w rozdaniach u różnych osób, ale fajna też jest interakcja widz, nagrywający, nagrywający widz. Z większą częścią z Was, która wzięła właśnie udział w tym rozdaniu, tak właśnie jest. Cóż mogę jeszcze powiedzieć? Majowe rozdanie się zakończyło, ale niebawem pojawi się czerwcowe, tylko muszę troszeczkę poogarniać pewne sprawy. Dziś jeszcze urodziły nam się cztery kociaki, więc szczerze powiedziawszy nie byłam do końca pewna, czy ten filmik się ukaże, czy dzisiaj będzie wynik rozdania, czy czasem dopiero nie w niedzielę. Także jestem od trzeciej trzydzieści na nogach i szczerze powiedziawszy marzy mi się sen, ale zanim sen, to jeszcze troszeczkę czasu upłynie. Mamy godzinę czternastą i jeszcze sporo rzeczy do zrobienia, więc ja zabieram się za te rzeczy. Wam życzę pięknego weekendu, no bo dzisiaj piątek, i przede wszystkim dużo zdrówka i uśmiechu. I my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, papa. Pa.